Nasi młodzi piłkarze już powoli szykują się do wejścia na boisko. Sędzia główny tego spotkania Łukasz Gomułka również jest już w gotowości. My może zaczniemy najpierw od składów obu drużyn. Zacznijmy od, od gości, od Prądniczanki z bramce z numerem pierwszym Jakub Pałach, z czternastką Antoni Czarnecki, trzynaście Adam Gierlach, dziewięć Adam Kozak, jedenaście Konrad Pasieczny, dwa Szymon Rutkowski, piętnaście Daniel Sułowicz, siedemnaście Kacper Sibor i z osiemnastką kapitan Szymon Gędzik, na ławce z czwórką Błażej Kublik, dziesięć Michał Miksiewicz, siedemnaście Szymon Olek, pięć Krystian Stacurka i dziewięćdziesiąt dziewięć Filip Jakubowski.
Zespół gości, e, e, gospodarzy, przepraszam, Kaszowianki Kaszów. E, w bramce z numerem jeden Suchan Bartosz, z numerem dwa Kowalczyk Kamil, kapitan zespołu, numer trzy Noga Bartosz, cztery Suchan Michał, sześć Lach Bartosz, siedem Jarosz Hubert, jedenaście Gawin Rafał, trzynaście Stybura Dominik i dziewiętnaście Jastrzębski Karol. Tak prezentuje się wyjściowy skład gospodarzy. Na bramce jeszcze, na ławce jeszcze numer czternaście Gawin Dawid, dziewięć Madej Szymon, dziesięć Harchut Michał i piętnaście Staszczak Bartosz. Trenerem gospodarzy jest pan Bogusław Gaweł.
Stroną. Zobaczymy, czy uda się dośrodkować piłkę w pole karne. Są już coraz bliżej bramki Jakuba Pałacha.
I strzał z lewej nogi. O, tutaj wydawało się, że będzie trochę spokojniej, ale kąśliwy ten strzał.
Balkonu, ale dobrze w destrukcji spisują się zawodnicy gospodarzy. Jest szansa na kontrę. Dobre, prostopadłe podanie. Rusza teraz Bartosz Noga. I zobaczymy, czy będzie w stanie oddać strzał. Noga, tak, ale jednak nie udało się oddać takiego czystego uderzenia na bramkę.
Też pewnie.
To będzie stały fragment tego meczu, a więc dużo zmian. Uwaga, bo będzie pierwsza chyba klarowna szansa. Jest uderzenie na bramkę. No i udana interwencja Jakuba Pałacha. A próbował e, zaskoczyć rywala Michał Suchan.
Nam
Poczekać chwilę na, na pierwsze trafienie. O, uwaga, może teraz, bo jest szansa dla Prądniczanki. Dobre dogranie. I czy będzie szansa na oddanie strzału? Tak jest, jest strzał i jest też pewna interwencja Karola Jastrzębskiego. Piłki między nogami. O, a teraz?
Bardzo dobra akcja Prądniczanki i będzie przed szansą stał
Och, ależ mało teraz zabrakło. Adam Gierlach chyba tam doszedł do sytuacji strzeleckiej na lewym skrzydle. Nie, czternastka, więc Antoni Czarnecki, tak jest.
Antoni Czarnecki. Tak, tak, tak.
No i naprawdę dobrze wyglądało to wykończenie. Wydawało się, że już piłka wpadnie do bramki.
Że będzie otwarcie, tak, Daniela Sułowicza i chyba będzie próbował przez ten mecz właśnie tak go tutaj pokonać, bo no i bardzo dobry dribbling Rafała. Zobaczymy, jak to się skończy, ale też fantastyczna interwencja bramkarza Jakuba Pałacha.
Podobnie byłoby już jeden zero. Teraz jeszcze inne rozegranie. O, i uwaga, czy uda się oddać strzał? Nie. Nie było też faulu w polu karnym. Milczy gwizdek sędziego.
Problemy tam ma teraz Kacper Ścibor. O, przerwie na chwilę grę. Sędzia pozwoli Kacprowi tutaj pozbierać się, wstać z boiska. Sama też na pewno niejednokrotnie po meczach cierpiałaś.
Tak, tak, zawsze jak tutaj zawodniczka stanie na stopie, to robi się nieprzyjemnie, ale bardzo dobra sytuacja. Znowu tutaj zawodnicy z Kaszowa poklepali, przysłowiowo mówiąc, i, i naprawdę przed szansą bardzo dobrą Michał Suchan, ale utrzymał się przy piłce Dominik Stybura i wychodzi Bartosz Noga z akcją.
Pani
O, i uwaga.
Bardzo dobre podanie.
Tak jest, jest już w polu karnym Rafał Gawin. No i proszę bardzo, poprzeczka ratuje teraz drużynę Kaszowianki przed stratą bramki.
No i, i właśnie tak kończy się pozostawienie Rafałowi Gawinowi troszeczkę więcej miejsca e, niż powinien i tutaj bardzo y, dobrze, krótko przy nodze prowadzi tą piłkę Rafał i naprawdę wie, co chce z nią zrobić.
Prądniczanki oczywiście, przepraszam. I wspierania Kaszowianki o akcji Klub czterdziestu. No, chętne osoby tutaj mogą wesprzeć rozwój tej Akademii Piłkarskiej. Uwaga, może o tym za chwilkę, bo zrobiło się groźnie i musiał interweniować po raz kolejny w tym meczu Jakub Pałach, a na bramkę uderzał.
Z piłką to jedno, ale tak naprawdę e, najważniejszą robotę robią ci zawodnicy bez piłki.
Teraz przytomnie rozrzucili tę akcję na lewą stronę i Gawin może wreszcie uda się strzelić gola, ależ mało zabrakło teraz, żeby Rafał Gawin wpakował piłkę do siatki. No pofrunął tutaj w kierunku futbolówki. O, to może teraz Antoni Czarnecki, on miał jedną dobrą sytuację w pierwszej połowie. Uwaga, jednak próba strzału z dosyć dużego dystansu. Pewnie interweniuje.
Gospodarze, także lada moment powinniśmy zobaczyć jakąś bramkę, przynajmniej tego sobie życzymy.
No właśnie, a może to Prądniczanka wyjdzie zaraz z jakąś zabójczą kontratakiem. Zobaczymy, jak to rozegrają. Jest niezłe podanie, ale jednak nie zdąży tej piłki Kacper Pałach.
Ścibor.
Spokojnie mógł piłkę odprowadzić wzrokiem.
Oj, tutaj,
O rany.
tutaj mogło to bardzo, bardzo dużo kosztować chłopaków z Prądnika. Na szczęście udało się jeszcze złapać tą piłkę przed linią bramkową.
Piłkę złapać się tuż przed linią bramkową, a o, mogło być naprawdę bardzo groźnie.
Uwaga, przedzieram się teraz w pole karne. Suchan. Suchan próbuje dograć piłkę. Ależ ilu tutaj zawodników dookoła niego. Uwaga, świetnie to zagrali piłkarze z Kaszowa i będzie bramka. Nie! Kapitalna interwencja. Jeszcze minął się z piłką Sułecki, ale ostatecznie wybijają Sułowicz daleko, daleko poza swoją bramkę na rzut rożny. Ależ to była wymarzona okazja do tego, żeby tutaj zdobyć pierwszą bramkę w tym meczu.
Było mieć do niego pretensje o to e, lekkomyślne zagranie, tak teraz naprawdę pokazał się z najlepszej strony.
Ale
Może Kacper Ścibor tutaj lewą flanką pomoże zespołowi, ale już... No, można sobie zadawać tylko pytanie, jak to nie wpadło, co tutaj się stało. Wydaje się, że naprawdę bardzo dobra sytuacja dla zawodników z Kaszowa. No i nie wychodzą z połowy Prądniczanki. Wszystko się dzieje po naszej prawej stronie.
ruchy. No, ale widzimy, jak, jak trudno jest tak naprawdę obu drużynom zbudować sobie przewagę, chociaż teraz jest szansa, jest dobry przerzut na lewą stronę. Czy to będzie ten atak? Och, minimalnie teraz ponad bramką uderzył Michał Miksiewicz. Już szansa na wyjście z kontrą. Jest przy piłce Michał Suchan, cały czas on, Suchan, ale w końcu, w końcu powstrzymany.
Jak nie Szymon Gędzik, tak Daniel Sułowicz. I to zapewnia punkty na wyjeździe Prądniczance. Bardzo dobra gra w destrukcji i lekka niemoc w ofensywie zawodników Kaszowianki.